Witam, witam bardzo serdecznie. Aleksander się kłania. Słuchajcie, dzisiaj na stronie facebookowej Stowarzyszenia Nowa Polska Ponad Podziałami trafiłem na relację video. Relację wideo Szczepana Krzewickiego. Pewnie wielu z Was go zna. Często rozmawialiśmy, czasami jakieś tam relacje z moim czy jego udziałem się już pokazywały, ale w każdym razie nie o tym. Relacja video była z granicy ze Słowacją, z zamkniętej wciąż jeszcze, gdyby ktoś się nie interesował, granicy ze Słowacją. Ja tylko przypomnę, że kiedy ten cyrk tam się zamknął, kiedy tam zamknął, kiedy tam się zaczął, kiedy tam wysłano naszych żołnierzy, a no jak wybuchła afera wizowa odnośnie nadawania wiz, no już nie będę mówił komu, bo tutaj można się liczyć z blokadą kanału i tak dalej, czy tam nawet no, filmu, może nie kanału, ale filmu, ale każdy wie, o jaką aferę chodzi. W każdym razie wtedy wysłano tam nasze wojsko, zamykano granice. No, pic był taki, że przecież dlatego jest tak u nas dużo uchodźców, bo oni sobie przez Słowację wchodzą. <laughs> Cyrk jakich mało. Oglądając ten materiał właśnie, ten materiał wideo przygotowany przez Szczepana, myślałem, jak to wszystko skomentować. Ale wiecie co? Stwierdziłem, że po prostu pokażę Wam ten materiał tutaj. Link oczywiście do strony Nowej Polski Ponad Podziałami do tego materiału znajdzie się tutaj w opisie. W każdym razie stwierdziłem, że tego nie trzeba komentować. Szczepan akurat pokazuje to wszystko tak, jak jest i to już od wielu lat akurat Szczepan to w sumie jest znany z walki z tą głupizną w policji. Niemniej jednak od czasu do czasu przewija się w jego materiałach też właśnie wojsko. Więc Szczepan nam doskonale pokazuje, jak wygląda granica, jak to wygląda teraz, w jakich warunkach służbę pełnią tam policjanci, w jakich warunkach służbę pełnią tam żołnierze i powiem Wam, Tragedia. Dodatkowo opisuje dokładnie sytuację. Jest zamknięta granica, nie można przejeżdżać, ale można przechodzić. Tak naprawdę nic tam się kupy nie trzyma. Po prostu zobaczcie to wszystko. No i myślę, że wasze zdanie wyrazicie w komentarzach.
A co tu w niedzielę robić? To trzeba udać się na spacerek, proszę Państwa. Tutaj Żywiecczyzna. Ja w sumie jestem teraz na Słowacji. Chcę Wam pokazać dokładnie dzisiaj, bo w sumie chyba ostatni raz będę tutaj. Tutaj jest słowacka strona, proszę Państwa. Tutaj jest budynek słowacki. Tutaj jest budynek słowacki. Tutaj dokładnie, o, tam za... Tutaj jedziemy ze Słowacji, przemieszczamy się, budyneczek piękny słowacki, Straży Granicznej. No i wkraczamy, proszę Państwa, w Polskę. W Polskę. Jak popatrzymy, przede wszystkim, no piękne widoki, piękne widoki. No i oczywiście to, co Wam już wiele razy pokazywałem, ale dzisiaj sobie robię symulację tak zwaną kosztową. Będę robił sobie, proszę Państwa, już Wam pokażę. To wszystko to jest Słowacja. To jest Słowacja. To są te budynki. Tutaj są te parkingi, proszę Państwa, Straży Granicznej. Polacy oczywiście, to jest słowackie. Popatrzcie się, to Słowacy wybudowali na granicy. Tutaj były kiedyś kontrole w tej żółtej budce. Jak się przejeżdżało, przechodziło, tam siedzieli panowie, tak? I kontrolowali ci dowód osobisty i ten. I teraz idziemy, proszę Państwa, tu jest znak postawiony i ten znak, proszę Państwa, stoi od samego początku. Nie uwierzycie, że z tej strony Słowacy potrafili ten znak postawić jak nasi dumni, no nie wiem, jak ich to nazwać po prostu, bo to szkoda nawet słów, ale nasi dumni panowie ten znak od samego początku. Mam to udokumentowane. Teraz Wam pokażę. Jedziecie sobie tutaj słowacką stroną. Oczywiście tutaj pięknie jedziemy, jedziemy, jedziemy. No i widzimy tutaj worki. Te worki, proszę Państwa, to jest dzieło naszego polskiego rządu i naszych inteligentnych, proszę Państwa, polityków, tak? Te worki to są ta inteligencja to postawiła. Tutaj popatrzmy, co tam jest w środku. W środku tam są, o nie widać, bo jest zaśnieżone, ale tam są worki. Tutaj oczywiście z relacji nasi dumne, no ci są porządni, ci są porządni, ci dwaj kulturalni, to nazwiemy ich wilczury nasze, po prostu stoją.
I tutaj numer rejestracyjny, jechałem, światełka oświetlone, po prostu wszystko było na cacuś. No, palą sobie samochód, no bo w czynnościach są. Twarzy ich nie będziemy pokazywać, tam stoją dalej żołnierze, ale też nie będziemy pokazywać ich twarzy. Tutaj macie znak, proszę Państwa. Ten znak powstał z inicjatywy, z mojej inicjatywy, ponieważ funkcjonariusze policji z Bielska nie potrafili, proszę Państwa, przyjeżdżając tutaj, zaingerować, żeby taki znak powstał. On powstał nie, jak muszę sprawdzić z dokumentacji, ale taką mamy policję, że dopiero po mojej interwencji postawili ten znak, bo na Słowak już się w coś takiego po prostu wpierniczył, nie? Tu Wam pokażemy, nie będziemy wilczurów pokazywać, bo są grzeczne wilczurki, także nie będziemy pokazywać, po prostu stan techniczny samochodu sprawdziłem, działa, panów wojskowych nie będziemy i paniom pokazywać, ale taka relacja dla potomnych po prostu, jaka głupota, proszę Państwa. Popatrzcie się, oni im nawet drewna. Wojsko stoi w warunkach, proszę Państwa, w takich stoi w warunkach nasze wojsko. To jest uwłaczające, żeby wojsko z naszych polskich żołnierzy w takie warunki, proszę Państwa, wsadzać. Wstyd, wstyd i jeszcze raz, proszę Państwa, wstyd. Ci ludzie mają chronić po prostu polskich granic, ale też mają być godziwie traktowani normalnie jak ludzie, a to są warunki zapewnione przez polskie władze. Takie waruneczki zapewniają im. Oczywiście ktoś powie, wojsko jest od tego. Nie, ja powiem w ten sposób. Wojsko jest od tego, jak musi, to chroni, a jak nie musi, to nie trzeba ich traktować jak... To jest ich po prostu, proszę Państwa, mieszkanko. Dzisiaj w nocy już była już minusowa temperatura, czy nie? Była już dzisiaj, proszę Państwa, w nocy minusowa temperatura. Ja już tam w środku nagrałem, proszę Państwa, ten styropian, to wszystko, nie będziemy im tam wchodzić. Oczywiście to są wojskowe zabezpieczenia. Mają tutaj po prostu, proszę Państwa, agregat do podgrzania się, no ale co się nagrzejesz po prostu, jak musisz pilnować granicy, tak? No co się nagrzejesz? No nic się nie nagrzejesz, więc w takich warunkach, proszę Państwa, super, że dali im jeszcze jakiś taki grzejnik. Widzę, że tutaj minimalnie wykorzystują to paliwo. Pewnie żołnierze polscy po prostu myślą o ekologii. Także minimalnie wykorzystują. No, tutaj pokażemy tylko nogi żołnierzom, nie będziemy pokazywać żołnierzy. Stoją, chronią granicy. No jeszcze pokażemy chlubę polskiej policji, proszę Państwa. Chlubę, panie komendancie, popatrz pan, popatrz pan, popatrz pan. Jakie ładne rysunki tu mają, ja cię sol. Jakie ładne rysunki tu mają. Proszę Państwa, tak wygląda oznakowanie. <clears throat> Oczywiście to nie są funkcjonariusze wina, którzy siedzą w środku, ale po prostu tutaj To są takie oznakowania, proszę Państwa, to jest nowe samochody policji, czytelne, czytelne, proszę Państwa, no do reszty nie można się doczepić. Standard taki, no powiedzmy. Panowie się nie przejmują, twarzy nie pokazujemy, po prostu panowie na pewno dzisiaj, po dzisiejszej zmianie będziecie, napiszecie taki wniosek do komendanta, że z przodu jest nieczytelne, bo ja widziałem, że pan też to zauważył, jak i ja, że ta maska po prostu no nie powinno, bo to wstyd, więc twarzy nie pokazuję po prostu funkcjonariuszy policji, bo tutaj kulturalnie strzegą tych naszych granic, pilnują po prostu dzielnie własną piersią, ale na pewno ja napiszę taki kwit, jakby panowie mogli po prostu napisać takie pisemeczko po prostu od siebie, że Szczepan Krzewicki, największa menda po prostu na Podbeskidziu, zwrócił uwagę po prostu na maskę i nieczytelny napis, to bym bardzo prosił. Także miłego dnia panom życzę, bezpiecznej służby po prostu i pilnujcie tych granic. A tam widziałem dwa zające uciekały, kurka, i nie złapaliście ich po prostu, także ten. No to jeszcze raz wam pokażę. Tutaj, proszę państwa, chluba polskiej policji. To jest chluba. Ci komendanci biorą, proszę państwa, biorą za to pieniądze, biorą za to pieniądze, a my ich tutaj po prostu doceniamy. Proszę państwa, największe zło to są komendanci policji. To są tak zwane podnóżki, podnóżki władzy. Ja mam teraz, bo mam do tego prawo jako tubylec, proszę państwa, bardzo często tu chodzę na grzybki. Ja sobie idę, popatrzcie sobie na ten las, tu mamy tą granicę. Jakby pani się pleckami obróciła, dobrze, żebym panią nie nagrywał, bo pani sobie może nie życzyć, a wojsko honorujemy, więc o, popatrzcie, tak wygląda to z polskiej strony. Tam wam pokazywałem Słowację, a tutaj, proszę państwa, dupa. No dupa, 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 dupa. A gdzie państwo chcecie jechać? O, i idzie policjant po prostu. Zobaczymy.
Ale z nawigacji mapa Google na pewno by wiedziała informacja, że...
No, ale nie włączyliśmy. No, bo jedziemy na pamięć.
No bo ja rozumiem, ale na mapa Google na pewno jest informacja.
A tak szczerze mówiąc, że zapytam, jakby tak państwa tylko popatrzyli do auta, że nie przewozicie nikogo i puścili was, byłoby to normalne czy nie?
No w tym aucie jest super, nic nie widać także.
No i
Niestety, to jak panu powiedziałem, jedyna i wyłącznie możliwość przejazdu przez Warduj.
Wielkie auto.
przez Wardoń.
Dobra, dziękujemy.
To ile kilometrów państwo muszą teraz nadrobić?
Do widzenia.
Tutaj sobie Państwo pomykają samochodziku, panowie policjanci poinformowali grzecznie, no bo cóż więcej mogą, że ludzie mogą. A ja wam pokażę, jak się robiło przemyt za dobrych starych czasów alkoholu i wszystkiego innego. Tak słyszałem, że tutaj robili takie rzeczy, więc wam pokażę. Wchodzimy sobie tutaj, proszę Państwa, bo tam za sobą mamy granicę, nie? Jakbyście poszli, to pokażę wam ścieżkę po prostu, gdzie se można przejść. Jakby ktoś chciał cośkolwiek przenieść takiego, żeby tamci panowie nie widzieli, to patrzcie, tu macie taką drogę. Tu macie taką drogę, o, widzicie? I tą drogą sobie można iść na spacer. Pokażę wam tutaj drogę. No, ta oczywiście tam jest granica. Ja sobie już robię takie trochę jaja z nich. Z tego względu, że niedziela. Spacerek trzeba se walnąć. I powiem wam tak. Idąc tą dróżką, proszę Państwa, to jest niedaleko. Zaraz wam pokażę drogę. Nie ma opcji. Nie ma opcji, żeby was ktokolwiek po prostu zauważył. Można sobie postawić z jednej strony granicy auto, co robią Słowacy. Już wam pokażę. O. Widzicie? Tak. Tam na dole jest następna droga. Tam po lewej stronie, tam. I tutaj sobie można pięknie, panockowie, obejść tą granicę. Kulturalnie. Droga, śnieżek po kolana. Może nie jest, ale do kostki. I idziecie sobie taką granicą. A że ja idę na grzybki, no to mogę. Nie robię tego bezprawnie. Tylko zawsze tutaj chodzę na grzybki. A gdzie ta granica dokładnie jest 5 metrów w tą, a 5 metrów w tą, no to nie wiem. I jak pójdziecie tą dróżką, pokażę wam, i odbijecie tam w lewo, czyli takiego zdroworozsądkowego, powiedzmy, tam się wchodzi, bo tam jest jedna droga, kawałeczek laskiem. Tu se przechodzicie, cyk, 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 cyk. Tam se ciśniecie na Słowację. Ja myślę, do zrobienia ta trasa jest z jakimś tobołkiem 30 minut. Powiem w ten sposób, proszę Państwa, jak patrzę, bo wracam z powrotem, jak patrzę na wydawanie pieniędzy bez sensu i głupie, to mnie ten, przeliczyłem sobie 3 zmiany funkcjonariuszy policji, proszę Państwa. Gdyby cały miesiąc tutaj siedzieli, każdy z nich jest warty około, no plus mundury, plus wszystko, myślę jakieś, no niech będzie nawet tą 5000, nie zaniżam, nie obrażam was, funkcjonariusze policji, ale skromnie gdzieś tam piątkę. 3 zmiany, proszę Państwa, to jest 30 tysięcy złotych miesięcznie, plus wojskowi. Wojskowi są opłacani mizernie tutaj z tego co wiem, bo rozmawiałem Nie będę mówił z którymi, bo oczywiście tam jest po prostu presja, nawet jest przekazywane na jednostce, jak będziecie widzieli Krzewickiego Szczepana, nie dyskutować z nim, proszę Państwa, proszę wysyłać do rzecznika. No tak to tam powiedzieli na odprawie. Ci przełożeni myślą, że do mnie nie docierają te informacje. No ano, drodzy przełożeni, grubo się mylić. Nie jesteście tak szczelni, tak hermetyczni, aby to wszystko po prostu uchronić, te wasze popelinę dziadostwo i dziadostwo i jeszcze raz dziadostwo. Nie macie po prostu na to najmniejszych szans. Część tych ludzi ma serdecznie was dość, wasze głupoty po prostu ma dosyć i oni, no chcąc, nie chcąc, o pewnych rzeczach po prostu informują. Jak nie powiedzą w domu, to powiedzą bezpośrednio, ale powiedzą. Choćbyście im jakie rozkazy dawali, jakie przykazy i nakazy, to i tak są funkcjonariusze policji, Straży Granicznej, wojska, którzy mają serdecznie dość naszych bucyfołów, którzy wydają, oczywiście nie wszyscy, żeby znowu zarzutów nie było, ale te bucyfoły po prostu, które tam są i wydają te beznadziejne polecenia, zatwierdzają, no to ich już mają ludzie dosyć. Popatrzcie się jeszcze raz, to jest Polska, to jest Polska, proszę Państwa, to jest Polska, tak, bardzo piękne przejście graniczne, a tam pokazywałem Wam Słowację. Porównajcie sobie dwa miejsca, gdzie są budynki dla ludzi, gdzie mogą ci funkcjonariusze policji przebywać, ci wojskowi. Ja cały czas powtarzam, proszę Państwa, nie zmieni się nic, dopóki nie będziemy mieli komendanta głównego, proszę Państwa, wybieranego w drodze referendum. W drodze referendum i ten komendant musi być wybierany na podstawie również wojskowi, żołnierze mają do tego prawo, aby wybrać swojego dowódcę, który przede wszystkim jest ceniony przez nich, jest przez nich ceniony, dba o nich i nie wsadzi ich na miny, a nie żeby byli politycznie. I jeszcze raz powtarzam, pieniądze dla policji powinny być w PKB. Dlaczego? Dlatego, że policjanci nie mogą żebrać o swoje fundusze, tylko muszą te pieniądze dostawać. Także pokazałem Wam dzisiaj piękne granice Panockowie i Panicki. Także popatrzcie i powiedzcie, co Wy o tym sądzicie. Napiszcie, czy takie warunki polskie, namiocik, tu jest parking, oczywiście zrobili. Tutaj stoją nasze z tej jednostki z Bielska, proszę Państwa, tam są przestępcy, którzy mnie wciągli do samochodu bezprawnie, co ładnie sąd na ten temat się wypowiedział. To są właśnie z tej jednostki i ci ludzie już za miesiąc czasu będą mieli przedstawione akty oskarżenia. Czekamy tylko i wyłącznie, aż się rząd, jak się to mówi, uprawomocni i będziemy wtedy składali akty oskarżenia przeciwko dowódcy, który wydał im takie polecenia, no i przeciwko czterem funkcjonariuszom policji, którzy mnie szarpali, proszę Państwa, i to będą z tej bielskiej jednostki, będą ładnie mieli zarzuty.
Ja tych ludzi nazywam po prostu, to była bandytka, jak mają ochotę, bardzo chętnie spotkam się z nimi w sądzie, też mogą mi założyć sprawę, nawet na to czekam. Również czekam na sprawę policjant z Rudy Śląskiej, który się przeniósł z komendy 3, złodzieju jeden, ukradłeś mi pieniądze, więc też czekam na sprawę za słowa złodzieju, kiedy mi wytoczysz sprawę, bo jesteś zwykłym, normalnym złodziejem z policji, który ukradł człowiekowi pieniądze. Więc tutaj, proszę Państwa, czekam na zarzuty od tych ludzi i co mogę więcej powiedzieć? Dzisiaj funkcjonariusze policji, no ci przynajmniej kulturalnie uśmiechnięci, dzień dobry, dzień dobry, wymiana po prostu jakaś tam, pogadaliśmy sobie normalnie, oczywiście zawsze skryci, za dużo mówić nie mogą, bo komendant im zakazał, ale się im nie dziwię z tego względu, że ci komendanci teraz się boją. Czego się boją? Ano boją się tego, że za niedługo wylecą na zbity pysk za to, co robili i będziemy tych komendantów, już nie tych na dole, oczywiście tych z Bielska, tych czterech będziemy skarżyć, pozwy przeciwko nim pójdą, ale przeciwko komendantom na pewno też pozwy pójdą za to, co robili. Ja jeszcze gorąco po prostu zachęcam, bo ja jeszcze podejdę do policji po prostu i zachęcę ich do czegoś. Oczywiście nie będę pokazywał ich twarzy, bo jak są normalni ludzie, no to też nie ma sensu, żeby pokazywać ich twarzy, ale ich tylko zachęcę do czegoś, żeby coś zrobili, po prostu posłuchać mogą, wykonać nie muszą, ale posłuchać mogą przynajmniej. Także zobaczymy po prostu, jak będzie. Panowie funkcjonariusze, ja już się żegnam z wami po prostu, miłego dnia życzę i oczywiście panowie, wiecie, że jest Kraken. To jest nowy wirus. Całą jednostkę bielską zachęcam panowie do tego, abyście się zaszczepili po prostu zgodnie po prostu z tym, co telewizja mówi. Ja was bardzo wręcz o to proszę. Każdy do lekarza po szczepionki po prostu dla waszego bezpieczeństwa. Was gorąco zachęcam, a przede wszystkim waszych komendantów po prostu przełożonych. No, bardzo, bardzo, jako grupa po prostu wolnościowa, jako grupa od 4 lat działająca na rynku, bardzo was prosimy, żebyście się poszli zaszczepić. Miłego dnia wam życzę i dużo zdroweczka. Hej!
No i tak to właśnie wygląda. Wykorzystywanie ludzi do idiotycznych zadań, niezrozumiałe decyzje. Po co ci ludzie w ogóle tam stoją? Bo ktoś chciał po prostu PR? Nie rozumiem tego. Pic na wodę, fotomontaż. No ale też fajnie, słusznie, zresztą tam było zauważone i cieszę się, że tak samo do mnie czy do Szczepana zwracają się ludzie, którzy mimo zakazów zawsze gdzieś coś powiedzą. Zresztą Szczepan Wam doskonale to przedstawił, jak to jest. Ludzie rozmawiają, ludzie Nie sposób po prostu zostać z tą głupizną tak po prostu sam dla siebie. Trzeba z kimś, kurde, porozmawiać, bo by chyba łeb rozsadziło od tego idiotyzmu. Tak jest moje zdanie, no. No tak to właśnie z mojej strony wygląda. Więc ludzie rozmawiają, muszą z kimś porozmawiać. Przecież stać tam pod dupę wiatru, za przeproszeniem. Tak naprawdę. Ja mam nadzieję, że to się szybko skończy. Mam nadzieję, że szybko zostanie wybrany minister obrony narodowej, chociaż też nie wiadomo, w którym kierunku to pójdzie, bo jeżeli będzie to Kosiniak-Kamysz, no to... Ale o tym to jeszcze pogadamy. W każdym razie marszałka Sejmu też już mamy zajebistego, prawda? No tak, no w każdym razie słuchajcie, jeżeli chcielibyście się zgłosić, jeżeli macie ochotę pogadać o waszej służbie tam właśnie na tej granicy, swoją drogą musi to być głupie, przecież tamtędy chodzą ludzie, przechodzą sobie obok was, nie śmieją się z tego wszystkiego. Jak to wygląda, słuchajcie, koleżanki, koledzy, którzy tam jesteście, bo tam już Szczepan już był tam wcześniej, na tej granicy była tam już raz pani, teraz jest znowu pani, tylko że teraz śniegu nawaliło, więc no pewnie jest tam niefajne, minusowa temperatura, wy macie namiocik, jakieś miejsce na ognisko, tak? Dwa pieńki do siedzenia, a w środku jakieś łóżko polowe, pewnie coś takiego. Zajebiste warunki w stosunku do Słowaków. Normalnie mistrzostwo świata. Policjanci to chociaż sobie posiedzą w tym samochodzie z odpalonym silnikiem. Na pewno im dużo cieplej niż żołnierzom. Skandal dosłownie, więc jeżeli chcielibyście opisać te swoje warunki, no to po prostu opiszcie. E-mail do mnie znajdziecie tutaj właśnie też pod materiałem. No cóż, myślę, że chyba już nic nie trzeba dodawać. Szczepan nam powiedział, moim zdaniem, o wszystkim. I troszkę o policji, i troszkę o wojsku. Czekam na wasze opinie. Trzymajcie się i życzę wszystkiego dobrego. Cześć.